Jeszcze dzisiaj rano nie wiedziałem, jaki będę miał wstęp do odcinka, ale kiedy przez prawie 2,5 godziny nie byłem w stanie rozpalić kominka, coś co nieczęsto mi się zdarza, i kiedy żona, kiedy ja już się poddałem, powiedziała, że ona spróbuje i co gorsza, a raczej co lepsza, jej to wyszło, pomyślałem tak, to jest ten wstęp. To jest ten wstęp, bo mojej żonie udało się coś, co mi przez kilka godzin się nie udawało. Coś, co powodowało moją złość, moją frustrację, moją irytację, a ona podeszła i w zasadzie budując na tym, co ja zacząłem, ze spokojem rozpaliła kominek. Witam serdecznie w podcaście Cień Józefa. W podcaście o nas, o mężczyznach. Takich, jakimi jesteśmy i jakimi chcielibyśmy być. Nazywam się Karol Sęk. Zapraszam Was na wspólną drogę do odkrywania i zgłębiania tajników powołania, jakim jest ojcostwo. Bardzo serdecznie dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję Wam za wszelkie komentarze, za wszelkie słowa wsparcia. Dziękuję Wam za te wpłaty, które się pojawiły. Bardzo jest to motywujące i daje mi to naprawdę dużo radości i satysfakcji. Zapraszam Was do subskrybowania kanału, do kliknięcia kciuka, a przede wszystkim do tego, żebyście śledzili i byli ze mną w kolejnym roku podcastu Cień Józefa. Nie ma co ukrywać, że ten kominek, który nie był w stanie się rozpalić, to w zasadzie była moja wina. Byłem zbyt niecierpliwy i sam go przyduszałem, kiedy tylko pojawiało się więcej ognia. Moja żona miała oczywiście więcej cierpliwości do tego, z większym spokojem podeszła do tematu i co ja tam wam będę mówił. No, jej udało się coś, co mi się nie udało. Ale niech to będzie taki pretekst do opowiadania, które ostatnio czytałem córce na dobranoc. Krótkiego opowiadania pod tytułem Trzy fajki. Posłuchajcie. Pewien stary i mądry wódz indiański dawał porywczym młodzieńcom swego plemienia taką radę. Gdy jesteś rozgniewany na kogoś, kto śmiertelnie cię obraził i postanawiasz go zabić, by wymazać hańbę, zanim to uczynisz, nabij tytoniem fajkę i wypal ją. Gdy skończysz palić pierwszą fajkę, stwierdzisz, że śmierć byłaby jednak zbyt surową karą za popełnioną winę.
Przyjdzie ci na myśl, że zaaplikować będzie trzeba solidne baty. Jednak nim pochwycisz kij, usiądź i nabij drugą fajkę i wypal ją do końca. Pomyślisz wówczas, że mocne i soczyste obelgi będą mogły świetnie zastąpić baty. Otóż, gdy już będziesz miał pójść i zwymyślać osobę, która cię obraziła, usiądź i nabij trzecią fajkę. Wypal ją, a gdy to zrobisz, będziesz miał jedynie ochotę pogodzić się z tym człowiekiem. Bardzo podoba mi się to opowiadanie, w którym stary Indianin w zasadzie w bardzo prosty sposób mówi nam wszystkim jedno. Zanim zrobisz coś pod wpływem emocji, zastanów się. Zanim będziesz chciał się odgryźć komuś, zanim będziesz chciał się na kimś zrewanżować za coś, zanim będziesz chciał kogoś ukarać za coś, co według ciebie może słusznie, a może niesłusznie, ale co według ciebie zasługuje na tego typu pomstę, na tego typu karę, na tego typu konsekwencje, ostre słowa. Zrób krok do tyłu. Właśnie spójrz na tą sytuację z trochę szerszej perspektywy. Daj sobie czas na to, żeby tą sytuację, która pojawiła się w twoim sercu, która zaistniała między tobą a drugą osobą, żeby spojrzeć na to z innej perspektywy, szerszej perspektywy. Tutaj Indianin mówi o trzech fajkach pokoju. Każda kolejna coraz bardziej ma uspokoić twoje serce. Każda kolejna decyzja dotycząca tego, jak chcesz ukarać drugiego człowieka albo jak chcesz się na nim odegrać, jest łagodniejsza. A ostatecznie sprowadza się do tego, że będziesz miał jedynie ochotę pogodzić się z tym człowiekiem. I nie ma co tutaj czarować, że bardzo często, najczęściej tego typu sytuacje, kiedy chcemy się komuś odwdzięczyć pięknym za nadobne, kiedy chcemy odgryźć się komuś, to dotyczy naszych rodzin, to dotyczy naszych codziennych sytuacji. Możemy mieć takie przekonanie, że prawdziwe dramaty rozgrywają się na wysokich szczeblach poza nami, gdzieś w pracy, gdzieś, gdzie w grę wchodzą naprawdę duże pieniądze albo jakieś interesy, walka o wpływy. Kwestia zemsty, kwestia rozliczenia rachunków może dotyczyć jakichś karteli narkotykowych, jakichś mafijnych porachunków. Nie chcę porównywać naszych rodzin do mafii albo grup przestępczych, albo jakichś biznesowych zatargów. Rodzina powinna być miejscem, gdzie panuje zrozumienie, gdzie panuje rozmowa, gdzie panuje pokój. No właśnie, pokój. I znowu pojawia się ta fajka pokoju. Ile fajek pokoju musisz wypalić, żeby pojawiła się w twoim sercu chęć pogodzenia się z drugim człowiekiem, z twoją żoną, z twoim dzieckiem, Z twoim bratem, siostrą, z twoim rodzicem. W tym opowiadaniu miały być trzy. Ile ty musiałbyś wypalić tych fajek pokoju? I jak mocno musiały być nabite tytoniem, żebyś zdążył przemyśleć, ugryźć się w język i zastanowić się nad całą sytuacją na spokojnie. Problem polega na tym, że trudno nam przyjąć, że możemy nie mieć racji wtedy, kiedy nam się wydaje, że ją mamy, że słuszność może nie być po naszej stronie, kiedy domagamy się sprawiedliwości. I zwróć uwagę, że naprawdę nie mówię tutaj o sytuacjach globalnych, nie mówię tutaj o sytuacjach ważnych, nie mówię o takich, które rzeczywiście wymagają tego, by doprowadzić do tego, żeby sprawiedliwości stało się zadość. Mówię tutaj o sytuacjach subiektywnie przez nas widzianych jako takie, gdzie to my mamy rację, gdzie to my mamy słuszność, gdzie ktoś nadepnął nam na odcisk, w cudzysłowie mówiąc. Dlaczego? Bo chcemy coś sobie udowodnić, bo chcemy coś udowodnić drugiej osobie, bo chcemy wygrać jakiś spór, bo chcemy triumfować nad kimś, pokazać im swoją wyższość, albo pokazać im słuszność tego, co mówimy, naszych argumentów, czyli chcemy ich do czegoś przekonać. Tylko jak przekonać nieprzekonanego? Zwróć uwagę, czy ciebie da się do czegoś przekonać siłą? Czy ciebie da się do czegoś przekonać, do zmiany zdania, do przyjęcia swojej winy albo odpowiedzialności za coś? Agresją? Krzykiem? Karą? Czy kiedy ktoś tobie wykrzyczy prawdę, którą oni uważają za prawdę, przyjmiesz ją? Czy wydaje ci się, że jeżeli ktoś głośniej będzie krzyczał do ciebie, to ty to w końcu przyjmiesz? Jeżeli wydaje ci się, że zalewając kogoś statystykami, przekonasz go do swoich racji, w momencie, kiedy nie ma między wami nici porozumienia, ale jest wyczuwalna niechęć, jest wyczuwalna wrogość, jest wyczuwalny, no właśnie, ta chęć odwetu, to czy to ciebie przekona do czegoś? Taka sytuacja właśnie globalna, taka, która nie dotyczy relacji rodzinnych, ale taka, która może to <laughs> zilustrować, to jest spór polityczny. Po prostu nawalanka polityczna, gdzie nie ma miejsca na argumenty, gdzie wrogość jest wyczuwana na kilometr, gdzie niechęć wybija się z każdego słowa. Ile fajek pokoju musisz wypalić? Czy naprawdę musisz przekonywać wszystkich do swoich racji? Czy naprawdę musisz karać wszystkich albo wyciągać konsekwencje, albo szukać sprawiedliwości w każdej sprawie? Czy twoja prawda musi być najtwojsza?
Jezus nie przekonywał wszystkich na argumenty. Jezus mówił jak jest, ale mówił do tych, którzy chcieli słuchać. Ci, którzy nie chcieli słuchać, nie otrzymywali od Niego odpowiedzi. Ale to też nie oznacza, że był do nich wrogo nastawiony. Całe piękno w nauczaniu Jezusa jest takie, że kochał wszystkich ludzi. I miłość tą pokazywał albo wielką czułością, niezwykłą intuicją, bliskością, dobrym słowem, dotykiem, współodczuwaniem. Ale były też sytuacje, kiedy po prostu nie odpowiadał. Były sytuacje, kiedy się wycofywał, choć mógł załatwić sprawę inaczej. Wszystko rozbija się o relacje. Ta fajka pokoju z opowiadania to jest przede wszystkim przygotowanie twojego serca na budowanie relacji. Kurczę, to jest słowo, które jest słowem, jest kluczem, jest wytrychem, myślę, do wielu rzeczy w tym świecie naszym codziennym, XXI-wiecznym. Relacje. Jak odnoszę się do drugiego człowieka? Jak ja go widzę? Czy widzę go jako wroga? Czy cały czas widzę go jako moją żonę, mojego ojca, moją matkę, moją mamę, mojego tatę, moją najukochańszą żonę, moje dzieci, moich braci, siostry? Czy w tym, jak widzę drugiego człowieka, jest ta czułość, jest ta gotowość do słuchania? Nie do tego, żeby im mówić, nie do tego, żeby ich złajać, nie do tego, żeby im spuścić baty, tak jak w tym opowiadaniu, ale do tego, żeby dać sobie czas na ciszę, żeby słuchać. Sprawa relacji to jest ugryzienie się w język. To jest pozwolenie sobie na to, żeby usłyszeć drugiego człowieka, żeby się zasłuchać w nim, żeby poznać jego perspektywę. Sprawa relacji to jest budowanie mostu. Teraz ja nagrywam te podcasty z myślą, z perspektywą mówienia, odnoszenia się do ludzi wiary, do ludzi wierzących, wierzących w Boga, wierzących w Jezusa. Więc jeżeli chcesz budować swoje życie na Bogu, to automatycznie stawiasz siebie w roli świadectwa. Świadectwa dla drugiego człowieka. Świadectwa tej miłości Boga, którą On dał przez Jezusa. Świadectwa serca słuchającego. Serca, które jest gotowe zatrzymać się i wsłuchać w drugiego człowieka. Myślę, że to jest, dla mnie to jest niezwykle ważne na ten nowy rok. To jest coś, z czym cały czas sam się konfrontuję. Umiejętność słuchania. Umiejętność słuchania czynnego, ale też umiejętność słuchania czułego. Takiego, który nie sprzedaje mądrości, takiego, który nie stawia siebie na pierwszej linii, w pierwszym szeregu, ale takiego, który stawia osobę, która jest z tobą, która jest postawiona tobie, przed tobą. Taka dygresja, skończyłem czytanie książki o konflikcie żydowsko-palestyńskim. Nie chcę w ogóle tego ani streszczać, ani recenzować, ani odnosić się do samej książki. Natomiast chciałbym odnieść się do pewnej analogii, którą widzę w połączeniu tych dwóch spraw. Tej, o której mówię, no i właśnie tego konfliktu. Konfliktu, który został zapoczątkowany przez jedną ze stron. Konfliktu, który toczy się już ponad 100 lat. Konfliktu, który w zasadzie wydaje się, że nie ma rozwiązania. Tak po ludzku nie ma prostego rozwiązania. Pewne konflikty w naszych rodzinach też wydają się nie mieć rozwiązania. Też wydają się być beznadziejne, albo trudne, albo wymagające, żeby ktoś w końcu zatrzymał tę falę szaleństwa. Jakiekolwiek to szaleństwo by nie było w naszych rodzinach. W skali globalnej jest trudno zatrzymać takie szaleństwa. To są miliony ludzi, którzy mają swoje interesy, to są miliony ludzi, którzy mają swoje ambicje, którzy mają swoje przekonania i trudno jest przekonać miliony ludzi do tego, żeby jednomyślnie zrobiły krok wstecz. Ale analogia jest taka między naszymi rodzinami a na przykład konfliktem izraelsko-palestyńskim, że w momencie, kiedy nie będziemy chcieli zatrzymać się i zrobić przestrzeni na to, żeby móc złapać inną perspektywę albo po prostu ugryźć się w język, doprowadzimy do sytuacji, gdzie będziemy po prostu z drugim człowiekiem walczyć, kłócić się przez 100 kolejnych lat. Kończąc optymistycznie, mam przynajmniej taką nadzieję, to jest mnóstwo ludzi, którzy wyciągają do nas ręce. Jest mnóstwo sytuacji, kiedy my możemy to zrobić. Jest mnóstwo sytuacji, kiedy wydaje nam się, że gorzej być już nie może, a zaskoczy nas jakiś gest, a zaskoczy nas chęć przytulenia, a zaskoczy nas telefon, dobre słowo. Jest mnóstwo sytuacji każdego dnia, kiedy możemy skorzystać z okazji do tego, żeby nic nie powiedzieć, żeby chwycić wyciągniętą rękę albo wyciągnąć ją samemu. A czasami do tego, żeby wyciągnąć rękę do kogoś, wystarczy po prostu nic nie odpowiedzieć, tylko usiąść z boku i zapalić fajkę pokoju i podzielić się nią z drugim człowiekiem. Wszelkiego błogosławieństwa na nowy rok. Do usłyszenia.